Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy królewskiego miasta Nowy Targ. Z ramienia jaśnie oświeconego przybytku oświaty kulturowej, w skrócie MOK, dnia 17 lipca roku pańskiego Anno Domini 2010, w samo południe na placu oświeconego przybytku oświaty kulturowej, w skrócie MOK, uroczyście i niezaprzeczalnie z woli Bożej odbędzie się egzekucja przewielkiego zbrodniarza Jana Palidra. Za rozliczne gwałty, morderstwa i wypasanie cudzych owiec, niekoniecznie w tej kolejności.
Poszły błoto w mojej głowie!
Zbrodniarz, gdyby skuty będzie i na ten czas ku uciesze gawiedzi obrzucon pomidorami zostanie. Następnie zapraszamy na skromny festyn, gdzie każdy, a przynajmniej kilku strawę otrzyma i napitek. A skromny i w sumie to niekoniecznie. Najznamienitsi z najlepszych, zaakceptowanych przez Świętą Inkwizycję, opowiadać będą o rzeczach z fantastyką związanych, a oprócz tego odbywać się będą liczne turnieje o chwałę, ale przede wszystkim o nagrody. Zakończę tę mowę jako poeta dwuwierszem. Zakończenia tego przyszedł czas. Na Dzień Fantastyki zapraszamy Was!